Halo, witam! Sims 2 dzisiaj. No teraz se pukasz, panie sąsiad? Teraz se pukasz? No i gramy sobie u Jeremiego, bo tak naprawdę tylko Jeremi i Marta Słonka nam zostali. Więc no, słuchajcie, to będzie ostatni odcinek. To dotarliśmy do tego. Dotarliśmy do końca Pustynnej Głuszy i wow, jest to w jakiś sposób dla mnie niesamowite, niezwykłe, tak samo jak niezwykłe jest to, że nie mam żadnych dzieci. Dzieci, tak. Dzieci mamy, nie mamy rzeczy dla dziecka. No, co chciałam powiedzieć, że to jest dla mnie, wow, to jest dla mnie w sumie życiowe osiągnięcie, że my dotarliśmy tutaj do końca tej serii. Jeszcze może się kiedyś pojawi jakiś odcinek bonusowy, czy jakiś może odcinek z tego, jak ja będę opowiadać o tym, co się działo przez, powiedzmy, te 10 tur, żeby może jakoś tak streścić, tak jak to robiłam z Miłowem i z Nowym Pobrzeżem. No ale zobaczymy. Na ten moment to wygląda tak, że mamy jeszcze kilka ważnych wątków do zakończenia. Także co, no mamy tutaj Jeremiego, mamy tutaj Martę Słomką. Martę, która patrzy, co to jest za zabawka. Marta, usiądź sobie chwilę, na razie nie przeszkadzaj mi. Jeremi, daj jedzenie Matyldzie małej tutaj, proszę cię. No i tak, no w poprzednim odcinku, jak wiemy, proszę bardzo, mamy tutaj Jeremiego, który delikatnie mówiąc nie lubi Marty po tym, co zrobiła ostatnio. No i a propos swojej relacji z żoną, to ma już bardzo dobrą swoją relację z żoną. Więc ja to widzę tak, że dzisiaj mamy odcinek z przytupem. Matylda, wypij sobie to. I na tym odcinku z przytupem zapraszam was tutaj. Zaczniesz się kłócić. Zacznij się z nią kłócić, proszę bardzo. Kłóć się i wyżyj się, dlatego że wy jeszcze nie rozmawialiście po tym, jak ty się odkochałeś w niej, jak w ogóle Franciszek pomógł ci tą swoją maszyną, jak ta cała akcja się zadziała w poprzednim odcinku, no to Marta jeszcze nie wie, że no słuchaj Marta, twój eliksir już na mnie nie działa. No i ja to widzę też tak, że Jeremi jest absolutnie wściekły na nią. Możesz ją tam, nie wiem, spoliczkować za to, co ona ci zrobiła, tak, brawo, świetnie, to świetny pomysł. Co ty robisz? Jezus, ale harkasz dziwnie. Dobra, spoliczkuj ją, jak mogłaś mi zrobić coś takiego? W ogóle chluśnij ze szklanki i w ogóle pokłóć się z nią, bo tak to wygląda. I dziecko, czy przeżywa to dziecko? Nie, na szczęście chyba nie. Masz, baw się tym, dziecko. Dziecko się tym bawi, dziecko nie wie, co się dzieje, dziecko nie ogarnia, dziecko jest małe. Tymczasem rodzice się kłócą, tak, tu jest wielka kłótnia, ogromna na ten temat. Absolutnie widzę to tak, że wściekły Jeremi, wściekły, przejęty tym wszystkim, co się stało i tym, że Marta skrzywdziła nie dość, że jego, to jeszcze innych ludzi, w sumie dla swojej korzyści, to Jeremi wpada na szalony pomysł, bardzo w przypływie emocji. To znaczy, tu jest grill. Znaczy, <laughs> ja wiem, że nie było go tu wcześniej i załóżmy, że Jeremi wcale nie kupił go 5 minut wcześniej i wcale nie wyjął go z tyłka. Natomiast tak, Jeremi wpada na pomysł taki w przypływie emocji wielkich tutaj, że no sytuacja jest taka, a nie inna, że To wszystko przez te twoje badania, Marta. To wszystko... Halo, kłóćcie się, proszę. To wszystko przez ciebie, to wszystko przez to, że prowadziłaś te badania, wszystko przez to, że byłaś samolubna i w ogóle. I mi się nie podoba to. Jak możesz tutaj te badania wykorzystywać po to, żeby w sumie krzywdzić ludzi? No i dlaczego tu jest ten grill? Bo słuchajcie, nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że jeżeli zrobi się grilla w domu, to z automatu wybuchnie pożar. Wy już wiecie, co ja chcę zrobić. Także co no, Jeremi, no czyń honory, no piec na ruszcie hot dogi. No plan jest taki, że on wcale nie chce piec na ruszcie hot dogów, tylko plan jest taki, że on jest w tych całych emocjach, w tej złości na Martę. On chce spalić jej maszyny tutaj. Nie zwracajcie uwagi na tę Wiktorię w rogu. Wy nic nie widzicie tutaj. Ale tak, on chce tutaj pozbyć się tych maszyn, które są Marty Słomki. A, bo ty musisz do lodówki dojść. Boże, tego nie przewidziałam. Dobra, czekaj. Halo. <laughs> Weźmy ci lodówkę, czekaj. Weź to stąd. Weźmy ci... Jak to rozparcelować? Dobra, Marta. Nie. Marta, ciebie trzeba przysunąć, bo tu grill się nie mieści. A czekaj, jakbyś mógł... Czekaj, wiesz, na ruszcie hot dogi, dobra. Wyjmiesz? A, no tak, źle postawiłam lodówkę. Boże, czemu Simsy muszą być trudne? Piecz na ruszcie hot dogi. Halo. Marta, przeszkadzasz mnie. No nie mówcie, że się nie da, bo jesteśmy w środku. Dobrze, zrobimy to inaczej w takim razie. Kuchenka. <laughs> Niezawodna, jedyna w swoim rodzaju. Albo czekajcie, może to jest problem w tym, że ta lodówka jest za mała. A kupmy większą. Ja się nie poddam, ja muszę to zrobić. Myślałam o tym od tygodnia ponad. Dobra, tak, po prostu lodówka była zła. Dobrze, wszystko jest na swoim miejscu. Dziękuję. Panie kolego, no. Sytuacja taka, a nie inna. Dziękuję bardzo, że ty chcesz spalić to. Chcesz spalić sprzęty Marty, ale trochę nie przewidziałeś. Tak, tam jest Wiktoria. Zignorujcie ją na razie. Ty chciałeś jakby spalić sprzęty Marty i w tych całych emocjach, w tym wszystkim, co tam robiłeś i tak dalej. Trochę nie przewidziałeś, że robienie rzeczy emocjonalnie, na gorąco może być robieniem rzeczy trochę za bardzo na gorąco. O, i Marta się podpaliła, świetnie. Okej, ja cicho liczę, że te sprzęty też się spalą. Mam taką cichą nadzieję. Tak, cześć Jeremi, dobrze, miło. Znaczy słabo miło. Taki jest mój pomysł na rozwiązanie tej sytuacji, że po prostu emocjonalny Jeremi jest bardzo emocjonalny i kończy się to tak, że chciał po prostu, żeby wszystko tutaj spłonęło w tym pomieszczeniu, żeby sprzęty Marty spłonęły, żeby Marta nikogo nie skrzywdziła, a trochę nie przewidział, że jak to zrobi w ten sposób, to chyba to trochę będzie niebezpieczne i tak. O, Jeremi umarł. Marta się trzyma dłużej niż Jeremi. Jak to jest możliwe?
Jakim cudem Marta nie żyje? Znaczy Jeremi nie żyje, a Marta żyje. Nie podoba mi się to. A, bo okej, bo jej wszystkie potrzeby po prostu zjechały na zero. A to jest taki bug, to wam zaraz opowiem a propos tego. Jak sim płonie, czasami po prostu wszystkie potrzeby są na czerwono i on nie może umrzeć przez to, więc trzeba będzie ją zabić ręcznie. A w sumie zróbmy to od razu. Halo, edytory. W ogóle dlaczego się nie spaliły te sprzęty? Ja je zaraz sprzedam i udam, że one się spaliły po prostu. Edytor zaświatów, dobrze, umrzyj. Od ognia. Dziękuję. Halo Marta. Tak, ty też powinnaś. I dlatego dodałam tu Wiktorię, bo planowałam to od początku i jakby w planowaniu tego tak zastanawiałam się, a co zrobić z dzieckiem, żeby go nie zabrała opieka społeczna? Zaraz zobaczycie, jaki ja mam pomysł na tę Wiktorię. Tylko to dziecko jakby samotnie na razie siedzi w domu. Jakby udajemy, że samotnie, nie? Bo nikt nie wie przecież, że oni umarli, przynajmniej na ten moment. Ale tak, ale powinniśmy mieć dwie urny. No i mamy dwie urny. Dzień dobry. Smutni tutaj ludzie. To spłonęło, tego nie ma. Udajemy, że tu był pożar, to spłonęło. Ja nie wiem dlaczego, czy te rzeczy nie mogą spłonąć, nie wiem, ale to spłonęło. No i tak, ty, Wiktoria, na razie siedzisz, udajesz, że ciebie nie ma. Na razie mamy tutaj samo dziecko. Samo dziecko, które jest, jak widać, bardzo zmęczone i zaraz pójdzie spać na podłodze. I tak oto spędzamy czas do jutra i widzimy się rano. <laughs> No, mamy 7 rano i mój <laughs> scenariusz zakłada... Jezu, jak się przeteleportowałaś dziwnie. Mój scenariusz zakłada, że Wiktoria dopiero przychodzi w odwiedziny tutaj. Tego tu być nie powinno. Urny bądźcie w środku. Dobrze, Wiktoria przychodzi w odwiedziny i ona jeszcze nie wie. Ona tu przychodzi, podchodzi tutaj, puka do drzwi. No nikt nie odpowiada, ale dziecko jest w środku i płacze, jest smutne, więc Wiktoria wchodzi. Wiktoria wchodzi do środka, dzień dobry. I tutaj chodzi po domu i nagle, o, wchodzi tutaj. O nie, co tu się stało? <laughs> Weź poopłakuj syna. Myślę, że to będzie okej pomysł, żebyś mogła popłakiwać go. Jakby ona się orientuje, co tu się wydarzyło. Ty w ogóle masz do pracy za niedługo, ale ty nie pójdziesz do tej pracy. Nie obchodzi mnie teraz twoja praca. Dziecko, nie będę cię teraz czytać i w ogóle. Dziecko, ty się zaraz zesrasz w ogóle i trzeba będzie cię przewinąć. Czy dziecko się zesra, proszę? Czy dziecko jakby ma inne zajęcia do roboty? No odłóż tę książkę, no twój syn spłonął i musisz wykąpać Matyldę, bo niech się... Nie idziesz do pracy, nie ma opcji nawet. Ty się musisz zająć Matyldą teraz. I przy okazji sama musisz coś zjeść, bo trochę siedziałaś w tej łazience. Dobra, Matylda jest też zmęczona, musisz ją położyć do końca. Proszę, połóż ją do końca. Bardzo cię proszę, dziękuję ci bardzo. Posprzątaj. I teraz to, co robisz, to dzwonisz do Estelli. Jezu, co tu się stało z tymi szafkami, matko? Ja tu nic nie psułam. Ja nie wiem, co tam się stało w międzyczasie, ale ty... O Jezu, czemu ty chcesz do Bernarda zadzwonić? Chociaż w sumie jego syn nie żyje. To może chyba powinnaś zadzwonić do W sumie masz rację, zadzwoń do Bernarda. Trzeba go powiadomić, że syn mu spłonął. To są ważne rzeczy, żeby informować ludzi o takich rzeczach. No ale w następnej kolejności to ty zadzwoń do Estelli jeszcze. Halo Estella, proszę odbierz telefon. Słuchaj Estella, ja wiem, że my mieszkamy razem i ty masz dwójkę dzieci z Jeremim, tylko sprawa jest taka, że Jeremi nie żyje, <laughs> bo Jeremi spłonął i on i Marta okazało się, że mieli dziecko i to dziecko to tak samo tu zostało i został sam dom, więc no ble, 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 blu, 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 tam się nie mieścimy, chodź mieszkać tutaj. Tak to widzę, taki wątek sobie wymyśliłam i tak naprawdę w tym momencie no mamy całkowite zakończenie wątku z Martą, bo Marta nie żyje. Marta została wyjaśniona i przez Franciszka, i przez Jeremiego i tak dalej. Skończyło się to trochę tragicznie, ale mimo wszystko dla mnie tak nawet satysfakcjonująco. Nie wiem, co wy uważacie, dajcie znać, ale jakoś, nie wiem, jak obmyślałam różne scenariusze, jak to się może skończyć i co się może stać, nie wiem, ten mi się wydawał taki najbardziej satysfakcjonujący, bo jeszcze miałam scenariusz, że Jeremi mógłby trafić do więzienia na przykład za spalenie tych rzeczy, ale nie pasowało mi to. Najbardziej mi pasowała ten taki emocjonalny wybuch Jeremiego, który zdał sobie sprawę, co się działo. Smutno, ale skończyło się jak się skończyło. No dobra, i zrobimy tak, że ja zaraz wrócę, dorzucę tutaj Estellę z dziećmi i będziemy grać do czwartku tutaj, tak naprawdę. Także zaraz wracam. Dobra, jak widać, właśnie przeniosłam ludzi do domu. <laughs> Jezu, w ogóle te bugi, czy te dzieci tak wylądują na podłodze. Boże, już się wystraszyłam, coś będzie z nimi nie tak. Trzeba teraz ogarnąć tutaj, bo chociaż minimalnie, bo skoro oni mają tu mieszkać, to dajmy do przodu. Te popioły to może też zróbmy tutaj, żeby mi nie przeszkadzały, jak będę meblować. I tak, i no mamy trójkę dzieci, którymi nagle trzeba się zająć, co takie proste wcale nie będzie. To sprzedajmy. Ja myślę, że ja dam dziewczynom po prostu pojedyncze łóżka i one będą spały w tym pokoju tutaj i jakoś będą sobie radzić ze sobą w jednym pokoju. Nie będą miały wyboru za bardzo. No trudno. Ale sytuacja jest trudna. Sytuacja jest trudna też, wydaje mi się, dla Estelli, bo ona w tym momencie dowiaduje się tak naprawdę, że Jeremi miał jeszcze jedno dziecko tutaj. Tak, to jest rzecz, której ona się dowiaduje. Tak, ja będę teraz meblować i prowadzić narrację. Ona się tego dowiaduje i jako, że ona się tego dowiaduje, to jest teraz taka trudna decyzja, że ona czuje, że ona... No co chcesz skopiować dziecko? Ona się czuje, że teraz musi się zająć tym dzieckiem, a z drugiej strony jednak czuje tę gorycz. Z trzeciej strony, kurde, Jeremi nie żyje i też jest jej przykro, bo jakby ona no, mimo wszystko chciała, żeby wrócił i w ogóle. A na razie to mamy taką wykluwalnię niemowląt troszkę, więc weź tu chodź. Nie, Marta Słomka. Marta Słomka to tam będę mogła kopnąć nagrobek. On się rozwali wtedy? Ej, nie wiem. A zapiszę grę, bo jestem ciekawa, czy nagrobek się rozwali, ale ja bym chciała, żebyś ty kopnęła ten nagrobek. Chodź, kopnij nagrobek Sima Marta Słomka.
O, a tak się kopie, okej. Że po prostu kopiesz i jest kopnięty. Dobrze, to opłakuj Jeremiego w takim razie w tym wszystkim i że przykro ci będzie, że o nie, twój Jeremi odszedł. Do końca wierzyłaś, ale nie wyszło i jest ci przykro. I ty weź nakarm Celestynę i wrzuć do końca Celestynę, żeby no chociaż minimalnie się zająć tymi dziećmi. Tak, a ty zaczynasz sprzątać popioły, to też jest ważne. I ty karm butelką jeszcze Syriusza. O, tak. I potem wrzuć Syriusza do końca. Tak, ty jesteś zmęczona, ty idziesz spać. Tutaj dziecko się obudziło. Wypuść Matyldę. Się poznacie w sumie w tym momencie. Cześć Matylda. No, rodzinny pocałunek, matko. Dobra, połaskocz ją. Dzień dobry. Połaskoczę cię. Weź jeszcze przytul te dzieci, bo widzę, że są smutne. Obejmij i włóż do kojca. I może się lepiej poczują dzięki temu te dzieci. Dobrze, obejmij, włóż do kojca. Dobra, dajemy radę. Jest okej. Apoloniusz nie jest przyjacielem rodziny, o nie. Jaka szkoda. Znaczy, no przykro trochę, ale no cóż. <laughs> Mamy teraz smutniejsze rzeczy na głowie. Mam tutaj smutną Estellę, która jest w żałobie. Tak mi się wydaje. Tak, jest w żałobie. Jeremi umarł. No jest im smutno, przykro. A ty poznajesz Wiktorię, właśnie masz to, że poznajesz w sumie babcię. Podoba mi się, jak to mniej więcej wygląda. I ty masz nawet... Ej, ty masz genialne relacje z tym dzieckiem. Okej, to tobie jest po prostu szkoda tej dziewczynki małej Matyldy, że no w sumie rodzice umarli, że to nie jest wina tego dziecka, że się urodziło i to tym bardziej nie jest wina tego dziecka, że Marta Słomka robiła swoje dziwne rzeczy. Także teraz będziemy mieli super trudną rozgrywkę, żeby jakoś się wami pozajmować i mamy Estellę, która wydoroślała, tak mi się wydaje. O, pomóż przy urodzinach, a wy dorastacie. Bo nagle mamy Estellę, która no musi stawić czoła w super wyzwaniu. Mamy dorastające dzieci. Tak, zaraz, zaraz to ogarniemy. Czy ty jesteś łysy? Nie no, masz jakiś tam mały, mały meszek na główce. Dzieci powoli, jeszcze drugie dziecko musi dorosnąć. Dobrze. Chciałabym zobaczyć, jak wyglądacie, ale trochę nie wiem, jak się wami zająć, żeby to miało ręce i nogi. Dobra, weź ty w międzyczasie nakarm Matyldę. Ty weź pokaż mordę. Zmień wygląd Syriusz. Dobrze, zacznijmy od Syriusza w takim razie, bo jest bliżej łazienki. Jaki śmieszny bubek, jakie ma ładne oczka. Ja mu zostawię chyba taką fryzurę, chociaż może troszeczkę inną ci damy. Może nie długie włosy. Dajmy ci krótkie, ale takie, o coś takiego na przykład. Dobra, i weź od razu go wykąp. Jak już go masz w rękach, jak już jest w miarę ogarnięty, to weź go wykąp i weź go wrzuć do kojca. No co mnie kojec zajmujesz dzieckiem? Dobrze, jak tak bardzo ci się dziecko podoba, swoje własne, to weź zmień wygląd jak Matyldy. Wyjmij z kojca Celestynę! Dawaj tę Celestynę. Nie ćwicz przemowy. Jezu! Zmień wygląd Celestyna. Proszę mi pokazać Celesti małą. Jaka śmieszna! Chociaż mi się bardziej chyba Syriusz podobał, ale ona też jest słodziutka. Dobrze, taką fryzurkę ci chyba zostawiamy. Dziękuję bardzo, dobranoc. Aha, i ty jesteś czysta. Dobra, to włóż Celestynę do kojca. Jakoś w miarę najedzeni jesteście. I Matyldę też trzeba włożyć do kojca. To włóż jeszcze Matyldę do kojca. No przestań. Matylda, zostaw. Nie jedz tego. Ja nie mam pojęcia, czy nam się uda nauczyć te dzieci czegokolwiek. Szczerze wątpię, ale wrzuć Matylda do kojca.
Zajmij się sobą, Wiktoria. Ty nie będziesz chodzić do pracy, ty będziesz wykorzystywać płatny urlop, bo ty się nie nadajesz, żeby chodzić do pracy. Tu jest taki chaos, no po prostu masakra. Dobra, i weź, zajmij się swoją zabawą, bo jest źle. No, jeszcze wannę zepsułaś. Dobra, powypuszczajmy te dzieci. Spróbujmy je tak w międzyczasie nauczyć czegoś. Trzeba zacząć od Matyldy, bo jest najstarsza. To naucz ją chodzić. Zobaczymy, czy coś wyjdzie z tego. Jeszcze najgorsze jest to, że muszę się dorosłymi zajmować i to wcale nie jest takie proste. Ej, zatrudnijmy nianię, bo ja sobie nie radzę. Opiekunka do dzieci. Tylko na teraz. Dobrze, zatrudnijmy nianię. Niech niania się tym zajmie. Tak na dobrą sprawę. Myślę, że będzie okej. My będziemy mogli w tym czasie robić inne rzeczy. Mam taką nadzieję. Ty możesz posprzątać. Ty miałaś chodzić i w ogóle grać, a na razie wychodzi na to, że nie możesz, bo tu się dzieje rozpierdziel i to straszny. Boże drogi, dobra. Ale przynajmniej jest niania, która ma pełne ręce roboty. Mamy fundusze, żeby się nianią zająć. Wiktoria jedzie do pracy wreszcie jakoś tam. To jest spoko. Jest spoko, nie jest tak źle. Czy niania może nakarmić mi dzieci? A, nakarmiła mi dzieci, dobrze. To dzieci sobie poradzą na pewno. <laughs> Na pewno tak będzie. Jezu drogi, jeszcze śpią na podłodze. Nie, ja po prostu... A ja sobie sama to zrobiłam, nie? <laughs> Jeszcze rachunki, Boże! Dopiero się tu wprowadziłam i już rachunki. No jak możecie mi to robić? Dobra, weź to zapłać, weź posprzątaj. Mam nadzieję, że jakoś tam w międzyczasie porozgarniamy się. No Matylda, przestań spać na podłodze, bo niania nie może cię zabrać do kojca. I ty jesz z lodówki. No włóż Matyldę do kojca. No jak otul, włóż do kojca Matylda! No co śpisz na deszczu? <laughs> Ja nie mogę, no. Matylda, przestań spać na deszczu. Przestań jeść z lodówki. No, wreszcie bierzesz ją, Boże. Dobra, weź się prześpij chwilę. Weź się prześpij, bo trzeba będzie w międzyczasie jeszcze dzieci puczyć. Maja, dlaczego mi kopiesz śmietnik? Dobra, Syriusz jest całkiem okej, wstań, jednak wstań, jednak posprzątaj i ucz korzystania z toalety Syriusz. Celestyna śpi na podłodze, rozumiem. Ważne osiągnięcie w życiu młodego człowieka. Dobra, jak tam Syriusz? Syriusz się czuje świetnie, dobra. Ucz mówić Syriusz. Mamy okazję, żeby coś zrobić ze sobą i nauczyć dziecka czegokolwiek. Cześć Sidra, co tam u ciebie? W sumie możesz się przywitać z Sidrą, bo w sumie to twoja siostra. To nawet nie jest takie głupie, a potem możesz uczyć dalej Syriusza rzeczy. Wiktoria wróciła, dobra. W międzyczasie trzeba będzie Matyldę pewnie przewinąć, bo ona się trochę zesra. Chyba że jeszcze zdążysz. A, trzeba to opróżnić. Ucz korzystania, Matylda. Zdążysz? Nie zdążysz. To zmień pieluchy, Matylda. I zadzwoń usługi po raz kolejny.
<laughs> Bo musimy opiekunkę do dzieci ogarnąć. Bądź tu zaraz, proszę. Matyldzia, kochanie, tutaj babcia może by cię nauczyła chodzić na przykład. Może by babcia dała radę. Co ty na to? Jezu, dzieciaka nauczyliśmy mówić, nie wierzę. Dobra, coś osiągnęliśmy w swoim życiu. Ja w ogóle przyznam wam się, zastanawiam się nad podjęciem się Legacy w Sims 2, ale trochę się boję, patrząc na to, że w Legacy chciałabym mieć dość dużo dzieci. O Jezu. O! Marta! Chciałabym mieć dość dużo simów w Legacy w ogóle, ale nie wiem, jak to wyjdzie. Patrząc na to, co tu się dzieje. Sama się wystraszyłam. Jezu, pierwszy raz w życiu jakiś sim nastraszył mi sima, w sensie duch. Co chciałam mówić, że boję się podjęcia Legacy, bo nie mam zielonego pojęcia jakby, czy ja sobie poradzę, patrząc na to, że tutaj mam trójkę dzieci i z nianią ledwo wyrabiam, a chciałabym uczyć jeszcze tych dzieci różnych rzeczy. To nie jest wcale takie proste. Dobra, Marta, jak sobie znikniesz, to chyba przyniosę te nagrobki, bo przestań mi Sidrę straszyć! Marta chodzi i straszy, ja nie wiem. Ja nie chcę, żeby Marta chodziła i straszyła. No jeszcze Simów mi pobudziła. Jezu, idźcie spać. Proszę spanko. Spanko uskuteczniać. No przestań mi, Marta, straszyć Simów. Teraz opiekunkę mi nastraszyłaś. Dobrze, że ta opiekunka chociaż nie umarła ze strachu. Jezu, Marta, przestań. Przestań, to jest creepy, jak tak robisz. Jeszcze Wiktoria wstaje. No co jest? Dlaczego ty wstajesz? No nie wstawaj, no śpij normalnie jak człowiek. Jezu, ja nie wiem, jak my przeżyjemy tę noc. No śpij, rzesz, kurde. <laughs> Oni się 200% budzą przez tę Martę, która chodzi w kółko i straszy. Zabawne jest to, że nastraszyła w sumie Wiktorię, ale żeby nastraszyć Estellę, to nie. Z Estellą wszystko w porządku. Celestyna ucz korzystania z toalety. Dobra. No halo! Celestyna! No i się zesrała w trakcie. Dobrze, to może... O, no tak, świetnie. To może Matylda. Jezu, Marta wszystkich tu nastraszy. Matylda, ucz korzystania z toalety. Dobra, nieważne, nie chcesz. Dobra, dzieci, kto jest w dobrym stanie? No Matylda jest całkiem dobrym, jakby ją wykąpać. Babcia jest w dobrym stanie. Weź wykąp tę Matyldę, proszę cię. Weź ją na zewnątrz, jak skończysz ją myć. I weź ją ucz mówić. A chodzić jeszcze, bo nie skończyłyście chodzić. To skończcie chodzić, proszę was. Osiągnijmy jakiś sukces w życiu. Jak tam reszta dzieci? Ty jesteś w złym stanie, to jest... Gdzie jest opiekunka do <laughs> dzieci? Halo, opiekunka! Wiktoria ma jeszcze godzinę. Nie, nigdzie nie jedziesz. Dobra, ty się rozgarnij. Wiktoria, w jakim ty jesteś stanie? Jesteś głodna. Dobrze, to zjedz coś. Jak przyjdzie opiekunka, to myślę, że jakoś tam w miarę sobie poradzimy znowu. My przenosimy groby, bo jest wreszcie nowy dzień. Przenieś wszystkie nagrobki na cmentarz. Skończ się myć. Wszystkie nagrobki na cmentarz, bo po ostatniej nocy ja mam dość ciebie, Marta. Do widzenia, papa, żegnam. Znowu się spełniły pragnienia dzieciom, że ludzie poumierali. Nie idziesz do pracy nigdzie, Wiktoria, idziesz, to co robisz, to idziesz spać. No idź spać, no żeż, kurde.
Jezu, te dzieci są w tak złym stanie, że ja nie mogę, nie? Pani opiekunko, proszę mi pomóc. Jezus, jest połowa środy, a ja już mam dość, nie? Ja już po prostu, ja już nie wyrabiam. Dziecko śpi na podłodze, drugie dziecko coś tam, po prostu, Boże, taki chaos. No ale dobra, w miarę się uczymy. Matylda tak naprawdę musi się nauczyć nocnikowania i musi nauczyć mówienia. To już jest coś tam chyba umie. Celestynę trzeba wykąpać i jest też gotowa do uczenia, ale widzę, że Celestyna jest myta nawet, więc spoko. To się cieszę, że w miarę tutaj jest do zajęcia się to dziecko. Dobra, włóż Syriusza tutaj i Celestyną będzie można się zająć. Tylko co to ona robi? Aha, niesie mnie. Gdzie ty mnie niesiesz? Aha, że przewija. Dobra, wstawaj, bo będziesz uczyć Celestynę chodzić. Dobra, przyniosę was po prostu na dwór. O, jak fajnie, wyszłaś z dzieckiem na spacer. Dobra, chodzimy. Dawaj, dawaj Celesti, uczymy się chodzić. Ty prawie nauczyłaś się mówić, ale jesteś zmęczona. Dobrze. To pani opiekunka niech wrzuci dziecko do spanka. Ja posprzątam w tym czasie. Matylda ma swoje urodziny za 2 dni. No ja wiem, ale my się nie doczekamy tych urodzin. Tak się składa, że nas to ominie. I pani opiekunka jedzie. Nie, pani opiekunko. Zadzwoń Sim. Nie, nie Sim. Przepraszam. Zadzwoń sługi. Pani opiekunko. Opiekunka do dzieci, tylko na teraz. Cześć, panie Lech, nie tak. Opiekunka do dzieci musi to być cały czas. To my sobie nie radzimy inaczej, jak jej nie ma. Jak tam Matyldzia, radzisz sobie? A to Celesti, przepraszam. To Celesti sobie radzi. Matyldzia sobie nie radzi, ale przynajmniej się bawi jakkolwiek. I w ogóle Wiktoria ma jutro urodziny. Ej, to się dobrze zapowiada. Dobra, gdzie jest dziecior? Ty jesteś tu. Ej, wolny jest. <laughs> Chodź, nauczę cię chodzić. Czy ty umiesz mówić? Tak, ty musiałeś się nauczyć mówić. Jezu, jakie zdolne dziecko. <laughs> Dajemy radę, radzimy sobie. Na początku było trudno, na początku było ciężko, ale nie jest aż tak źle, jakby wyglądało. Znaczy, no nadal jest, ale jest tak a nie <laughs> Że tak to nazwę. Dobra, naucz jeszcze Syriusza korzystać z toalety, póki mu się chce. To go posadźmy na ten nocnik. Weźmy was, wynieśmy na zewnątrz, bo będziecie mieli trudność z wyjściem samoistnie. A całkiem, całkiem ten Syriusz sprawnie się uczy. Jakby ze wszystkich tych dzieciaków, całej trójki, to Syriusz chyba tak w miarę najlepiej sobie radzi. Jezu, ile tych butelek tutaj. Boże, w jakim stanie są dzieci? Aha, wy śpicie. Ty też w sumie śpisz, a to w sumie okej, tylko weź skorzystaj z toalety, jeszcze coś zjedz, zanim ty pójdziesz spać. I idź spać. I mamy czwartek w sumie, Boże. Czy dziecko nauczyło się chodzić? Nie, nie nauczyło się. Weź, ucz dziecka chodzić. Niech dziecko się douczy chodzić. Pani opiekunko, pani miała mi pomagać, a nie mi przeszkadzać. Dobra, ale widzę, że jesteś zmęczona, Wiktoria. To weź może faktycznie się rozgarnij trochę, zanim zrobimy resztę. No i tym razem mamy Celestynę w świetnej formie, więc Celestyna, zapraszam ciebie na dwór. Razem w sumie z twoją mamusią. Pani mamusiu, co ty możesz Celestynę uczyć? Możesz uczyć mówić. Celestyna świetnie się trzyma, to Celestyną się będziemy teraz zajmować. Matyldą by wypadało. Co prawda ona ma Zabawy nisko, ale zaraz przestanie mieć. Dobra. Matylda, zostaw to, Matylda. Tobą się musimy zająć. Celestynka sobie poradzi. Celestynka jest zdolna. Ciebie musimy nauczyć mówić, bo ty jesteś do douczenia się, a ty masz najwcześniej urodziny, więc trzeba ci to skończyć. Dobra. I nocnik. Opróżnij nocnik, a potem posadź. Halo Matylda, proszę siedzieć, proszę się uczyć nocnika. No i w miarę sobie radzisz dzięki temu. Dobra, Celestyna. Celestynę teraz sadzamy na nocnik. Ty nie jedziesz do żadnej pracy, ale możesz sobie wstać, możesz posprzątać w międzyczasie. I musimy znowu zadzwonić po opiekunkę, bo znowu mamy za mało par rąk do pracy. I tak myślę, że dojedziemy już do końca tej tury w ten sposób, że będziemy próbować sobie poradzić i tak naprawdę bardzo chaotyczny wyszedł ten odcinek. W sumie akurat z takiej ilości chaosu to ja nie wiem, czy ja jestem zadowolona, jeżeli chodzi o odcinek końcowy tej serii. Natomiast ten odcinek bardzo obrazuje, czym jest ta seria. Znaczy jest bardzo dużym, niepoukładanym chaosem, który jest robiony na gorąco. Także Syriusz, siadamy ciebie na klopa. Proszę siadać na klopa, dziękuję. Proszę opróżnić to. Okej, nie ma miejsca, żeby to opróżnić. No opróżnij to, dziękuję. I przy okazji mamy pełno butelek na podłodze, no masakra. No ale co, no jak w międzyczasie oni próbują przetrwać, to może ja zrobię takie podsumowanie tego odcienia. To znaczy, bawiłam się świetnie, będę tęsknić i w ogóle kocham Simów w tym otoczeniu, ale myślę, że kiedyś musi przyjść jakby taki koniec, że tak to nazwę, bo każdą serię można ciągnąć w nieskończoność, ale trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść, <laughs> że tak powiem. I wydaje mi się, że to będzie po prostu ten odcinek i ten moment na takie właśnie zejście ze sceny. I myślę, że to też dobrze zrobi tej serii tak w dłuższym rozrachunku i tak dalej, że hej, będziecie mogli zawsze wrócić do tej serii, co nie? I nie tu chciałam zadzwonić. Chciałam zadzwonić po dostawę. Nie wezwij taksówkę. Boże, dostawa! Uhu. Zawsze będzie można wrócić do tej serii i tak dalej. To otoczenie zawsze gdzieś tam będzie w odmętach moich dokumentów, więc może kiedyś sobie odświeżymy to otoczenie. Nie wiem, zobaczymy. Na pewno dajcie znać, jak wam się podobało. Dajcie znać, co myślicie o tych simach, która rodzina była wasza ulubiona, co myślicie o dzisiejszym odcinku, co myślicie o rozwiązaniu całej sprawy z Martą Słomką. No jestem mega ciekawa w sumie waszych opinii na ten temat, bo spędziliśmy tutaj kawał czasu tak naprawdę i spędziliśmy go razem i w ogóle jestem dumna i jestem w sumie <laughs> nawet i wzruszona, bo bardzo, bardzo was dużo, a ty nie wiem, gdzie wsadziłaś kanapki, kochana. Bardzo, bardzo dużo was śledziło od początku, czy w ogóle nadrabiało tę serię i no jest to jakiś cześć Naniella, jest to jakiś taki, to nie wiem jak to nazwać, jakiś rodzaj sukcesu w moim życiu, jakiś taki powód do dumy, bym powiedziała. Coś takiego, Takiego no, niesamowitego po prostu, że hej, że chcieliście spędzić tyle czasu ze mną i bardzo wam dziękuję za to, bo to jest naprawdę zaskakujące, miłe i grzejące serduszko. Także po prostu dziękuję. I w międzyczasie, jak ja opowiadałam różne rzeczy, to chyba Wiktoria będzie dorastać. A nie, nie będzie, bo śpi. Dobra, wstawaj. Wstawaj, żebyś mogła dorosnąć. Ja sobie wezmę resztki. Czy ty dorastasz? Nie, zapomniałeś, że dorastasz. To zadzwoń po usługi jeszcze, żeby tutaj była pokojówka na start, znaczy opiekunka do dzieci, przepraszam, na start. I będziesz mogła dorastać. Zapraszam cię, starzej się. Starzej się tak jak stara jest ta seria. I jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to chyba kończymy ją jeszcze w grudniu, więc przed Nowym Rokiem. Niesamowite. Wow. No i co, Wiktoria? Trzeba by cię przebrać tak na koniec dnia jeszcze. No i tak wyglądającą Wiktorią będziemy kończyć już oficjalnie i odcinek, i serię. Także bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam na Discorda, zapraszam w sumie na Instagrama, bo mam Instagrama i zapraszam na przyszłe serie, które planuję i na obecne serie, które są. Jeszcze raz wam bardzo cieplutko dziękuję. Halo, żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. To pa!